Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na nasze najnowsze szkolenie pod nazwą Sztuka Kochania Siebie. Przygotowałyśmy to szkolenie razem z Grażyną Adamską i oczywiście bazujemy w nim na własnym doświadczeniu. Właśnie dlatego uważamy, że to szkolenie może być dla Was ciekawe, pomocne. Przeszłyśmy tę drogę, wykorzystując wiedzę, mądrość tych, którzy szli przed nami. Wykonywałyśmy rozmaite ćwiczenia, rozwijałyśmy w sobie umiejętność kochania siebie, żeby dojść do tego punktu, w którym jesteśmy dzisiaj. Dlatego wiemy, na czym to polega, ponieważ mamy tutaj ogromną praktykę. Myślę, że to jest największy atut tego szkolenia i ćwiczenia. Ćwiczenia, których w tym szkoleniu jest bardzo dużo. Zwróciłyśmy uwagę na to, żeby wypełnić kurs ćwiczeniami właśnie dlatego, że to, co jest najbardziej potrzebne, to narzędzia. Jeśli chodzi o wiedzę, o teorię, to większość z Was doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że potrzebuje podnieść poczucie swojej wartości własnej. Wiecie, czujecie doskonale, że za mało kochacie siebie, ale niezależnie od tego, kurs, który Wam tutaj proponuję, zawiera taki moduł, w którym podaję skuteczne sposoby ocenienia, określenia tego poziomu swojego poczucia własnej wartości. Można to bardzo łatwo zweryfikować właśnie dzięki różnym sposobom. Jednym z nich jest metoda analizy z wyglądu, czyli nieinwazyjna analiza osobowości. Kurs składa się z wielu ćwiczeń, ponieważ to praktyczne ćwiczenia pomagają nam osiągnąć cel. Bardzo często spotykam się z taką sytuacją, w której e, mówicie mi, że chcecie pokochać bardziej siebie. Mówicie, to dla mnie oczywiste, wiem, że tego potrzebuję. E, wiem, że to właśnie jest to, czym powinnam się, czy powinienem się teraz zająć. Ale jak? Jak to zrobić?
Ten kurs odpowiada na te pytania. Ten kurs pokazuje, jak w praktyczny sposób uwolnić się od różnych niekorzystnych wzorców, zastąpić je pozytywnymi, jak uwolnić się od głosu wewnętrznego krytyka, jak rozwijać w sobie praktycznie kochanie siebie, jak nabrać takich pozytywnych nawyków, dzięki którym staniecie się osobami, które w pełni doceniają, szanują, kochają siebie, wierzą w swoje możliwości. Ten kurs jest ogromnie ważny, ważny dla każdego, ponieważ kochanie siebie jest punktem wyjścia do wszystkiego, co chcielibyśmy w życiu osiągnąć. Mówiłam o tym wielokrotnie, piszę o tym w wielu miejscach na swojej stronie, ale powtórzę raz jeszcze. To właśnie poczucie własnej wartości określa to, co możemy osiągnąć. Jeśli jest niskie, to nie zdobędziemy żadnego bogactwa, o jakim marzymy, ponieważ dominuje w nas takie przekonanie, że nie zasługujemy. To przekonanie oczywiście może być schowane bardzo głęboko w podświadomości. Jeśli nie kochamy siebie wystarczająco, to nie jesteśmy w stanie stworzyć szczęśliwego związku. Pracując nad związkami, nad miłością, zgodą w związku, bardzo często podkreślam, że aby ten związek był udany, to trzeba w pełni kochać siebie, ponieważ partner odzwierciedla nas, odzwierciedla nasze uczucia do nas samych. Dlatego to jest takie ważne, aby być w tym związku szczęśliwym, aby ten związek był udany i przynosił nam mnóstwo miłości i mnóstwo satysfakcji. Trzeba po prostu nauczyć się kochać siebie, a wtedy wszystko układa się spontanicznie. To jest też wielka taka zaleta pracy nad sobą w kierunku rozwijania poczucia własnej wartości. Wiele problemów, z którymi borykamy się na co dzień, ma swoje podłoże właśnie w tym, że w głębi duszy, gdzieś na głębokim, głębokim poziomie podświadomości nie kochamy siebie wystarczająco. I to powoduje, że nasza podświadomość sabotuje różne nasze działania. To powoduje, że nie jesteśmy w stanie przyciągnąć od wszechświata tego, czego pragniemy. Że nie możemy wykreować tego, czego pragniemy, pomimo różnych zaawansowanych metod.
To bardzo ważne, aby wierzyć w siebie, kochać siebie, szanować siebie, być sobie wiernym. To bardzo ważne. Od tego tak naprawdę zależy nasze szczęście. I tutaj na koniec jeszcze dopowiem jedną rzecz. Przecież my z sobą spędzamy najwięcej czasu. Właśnie dlatego warto kochać siebie. Właśnie dlatego warto mieć do siebie pozytywny, pełen sympatii i szacunku stosunek. Kochanie siebie sprawia, że życie staje się lepsze, lżejsze, bardziej szczęśliwe. I tak naprawdę jest punktem wyjścia do wszystkiego innego. Doświadczam w praktyce i moi klienci, moi uczniowie też tego doświadczają, że czasem podniesienie poczucia własnej wartości, uzdrowienie tego aspektu powoduje, że wszystkie inne problemy związane z pieniędzmi, ze zdrowiem, ze związkami, z czymkolwiek innym, te problemy się rozpadają, one znikają, ponieważ ich prawdziwą przyczyną był właśnie brak miłości do siebie. Każdy człowiek powinien kochać siebie, tylko wtedy będzie rzeczywiście szczęśliwy i spełniony. Wszystkich tych, którzy tego tematu jeszcze nie przerobili, wszystkich tych, którzy mają jeszcze wątpliwości, wszystkich tych, którzy czują, że nie kochają siebie wystarczająco, zapraszam na szkolenie Sztuka Kochania Siebie. Link do szkolenia znajdziecie pod tym filmem. Serdecznie zapraszam i życzę Wam jak najwięcej miłości do samych siebie.